Backstage Party.
Cześć moi drodzy, tu Kaśka. Witam Was w programie Backstage Party w S K T V Hity na czasie, prosto z planu kilerskiego karaoke. Dzisiejszymi gwiazdami są Sylwia Grzeszczak, Natalia Szreder, Rafał Brzozowski i Mrozu. W tej części materiału poznacie Mateusza, e, który należy do ekipy realizującej program Kilerskie Karaoke i zobaczycie, jakie są jego obowiązki. Zobaczycie również bardzo nietypową, nową garderobę naszego prowadzącego, czyli Jankesa. Zaczynamy!
Nie myślcie sobie, że jestem taka odważna, bo na początku tych prób Mateusz był Supermanem i to on miał najtrudniejsze zadanie, bo on tutaj wisiał. Cześć Mateusz.
No cześć.
Było ci tak samo wygodnie jak mi?
Na początku nie, ale potem zrobiliśmy tak, żeby było wygodnie.
Ale miałeś cudowny, piękny kostium Supermana.
No i w końcu miałem jakąś klatę, nie?
No przestań, nie jest źle. A powiedz mi, czym ty się zajmujesz tutaj na planie kilerskiego karaoke? Bo z tego, co zdążyłam się zorientować, ty przetestowałeś chyba wszystkie przeszkody, które tutaj są dostępne.
No sprawdzam większość, tym bardziej te, które są bardziej niebezpieczne, czy są bezpieczne dla uczestników, bo na bezpieczeństwie nam zależy.
No to ty taki hardkorowy chłopak jesteś.
Nie, taka praca.
Ale czyli Mateusz żadnych trudnych, ciężkich rzeczy się nie boi. Jeśli na przykład ym, jesteście pewni, czy w domu drabina jest y, sprawna i czy żaden szczebelek nie odpadnie, Mateusz z chęcią przyjdzie i wam pomoże, oczywiście za odpowiednią opłatą.
Oczywiście.
Już to chyba musimy kończyć, bo jak się tak... Nie! <laughs> Jak tak na ciebie patrzę, to mi ślina leci i nie chcę cię opluć. Dobrze widzicie. Stoję przed wejściem do toalety, bo tam widzę stopy. Wydaje mi się, że wiem, czyje są to stopy, ale muszę to sprawdzić, bo do końca nie wierzę. Jezu, jak krzyczy! Jankes, Jezus, ja nie wiem, czy my to możemy zobaczyć. Chodźcie. Janki! Janki, co ty robisz tutaj? Ale ma spodnie założone, słuchajcie, więc jest okej. Co się dzieje?
Bardzo serdecznie w moim V I P roomie. To jest miejsce, to jest miejsce w tym fantastycznym budynku, w którym produkujemy jakże rewelacyjny program pod tytułem Kilerskie Karaoke, gdzie jest spokój, no.
Ale Janki, ty jesteś tutaj gwiazdą, to gdzie jest twoja garderoba? Gdzie jest twoje miejsce, żebyś sobie mógł przycupnąć?
Ale widzisz, to jest, ale lepiej być nie może, zobacz, mogę sobie, pa- chcę siusiu, od razu jest siusiu. Chcę spokój, by się nauczyć scenariusza, jest spokój. Potrzebuję papier do, do, nie wiem, żeby wydmuchać nos, jest papier, tak? Mam ochotę, bo się spociłem, na szybki prysznic, wchodzę, teleportacja w stronę przyjemności, jest wszystko okej.
Janki, kto zakłóca twój spokój w twojej garderobie?
Ju! Ju! Ty! Idź już ta! Nie, no jest okej, Kaśka, nie, ja, ja zawsze ciebie bardzo chętnie e, przyjmę i w sumie, proszę państwa, e, zapraszam ciebie, uwaga, teleportujemy się.
Siadaj na kibel.
No, no wejdź sobie, no. Ej, jakie buty ma, jakie buty ma, łobuziara.
A włącz tylko... Nie, ja, Janki!
Nie?
Wiesz, ja cię...
E, nie, nie przeklinaj w telewizji! Uwaga, proszę państwa, my musimy zatelefonować, kończ, kończ, kończ to wejście.
Pa!
Dziękuję.
Mamo!
Halo? Halo, babcio!
Mamo!
Będę trochę później! Przeszkadzają mi w pracy!
Jankes na mnie napluł!
Koniec świata, koniec świata. Dziękuję bardzo, dobranoc!
Oglądacie S K T V Hity na czasie, a to jest program Backstage Party. W tej części materiału poznacie zmokniętą dziewczynę, czyli Sylwię Grzeszczak śpiewającą w deszczu. Zaraz po niej poznacie jej całą drużynę i ja się zastanawiam, czy wy, tak samo jak ja, zobaczycie czający się strach w oczach Rafała Brzozowskiego.
Moi kochani, jesteśmy teraz w charakteryzatorni programu Kilerskie Karaoke, bo tutaj przyszła przed chwilą Sylwia Grzeszczak i teraz dowiecie się dlaczego. Sylwia! Powiedz nam, dlaczego jesteś taka mokra?
Jestem mokra, mam na sobie liście, jakieś pierze i w ogóle.
Jesteś pierwszą uczestniczką dzisiejszego programu, która wyszła na scenę i zaśpiewała w takich hardkorowych warunkach i powiem ci, że dziewczyno, że spisałaś się naprawdę na medal.
No wiesz co, zniszczyła mnie woda, która ogólnie wlatywała mi do buzi i tylko czułam takie, wiesz...
A to niespodzianka, nie? Tutaj taki fajny, przystojny pan do ciebie podszedł, podstawił drabinę, poklepał cię, jestem, żebyś zobaczyła i nagle tutaj takie jaja.
Mega fajnie było w ogóle. Gdyby był nawet jeszcze większy hardcore, to by było jeszcze lepiej. <laughs>
Sylwia w ogóle niczego się nie boi, to jest dopiero dziewczyna. I ocena jury też była niezła. Jak myślisz, wygracie dzisiejszy program?
No ja mam taką nadzieję.
My też trzymamy za Sylwię i jej drużynę kciuki. W razie czego jakaś dogrywka też może być, nie? Bo ty się przecież niczego nie boisz.
Może być też, słuchaj, jak, jak ty, tym, tym, yy, ty, tym razem jak na przykład grad poleci, to też się nie, nie będę bać, więc luz.
Tak dobrze śpiewa, mówię, w każdych warunkach sobie poradzi. Dziękuję ci bardzo i uciekam, bo musisz tutaj się poprawić.
Dzięki, pozdrawiam, pa.
Moi drodzy, jestem teraz z drużyną Doroty, która przed chwilą zeszła ze Zbyszka.
Tak, tak, Zby, od, ze Zbyka.
To wszystkim powiedzmy, kto to jest Zbyszek?
Zbyszek to jest taki mój y, wielki, rogaty przyjaciel, aczkolwiek czasem bywa bardzo y, agresywny i nieokiełznany. Wariat jeden.
Ale wasza kapitanka poradziła sobie znakomicie, Sylwia.
No raczej, zobacz, charakter po prostu rządzi.
Tak jak ty.
Nie no, mega, mega jest.
Ja teraz udam się do Rafała, bo on jeszcze ma konkurencję przed sobą. Rafał, jak tam? Zobaczyłeś Zbyszka, jak myślisz, co ciebie teraz czeka? Dziewczyny już mają to za sobą.
Co by tu powiedzieć? <laughs> No już żegnałem się ze wszystkimi i czekam tylko na wyrok, nie? Ale tu widzę, że no, przy takim wsparciu to może, może, może wyżyję, no wiesz, no nie wiem, nie wiem co mnie czeka, ale aż się trzęsę.
Ale jak myślisz, kiedy usiądziesz tam na byku, to co będzie trudniejsze? Utrzymanie się na nim, czy na przykład jak ktoś cię będzie piłeczkami rzucał tenisowymi?
Jeżeli to nie, jeżeli to nie jest zbyczeniec, to <laughs> się utrzymam.
Słuchajcie, ym, ja was teraz zapytam, jak sobie poradziła Dorota? A jak sobie poradzi Rafał za chwilę? Wszyscy są za tobą, kochany, także ja też trzymam kciuki.
No, dziękuję wam.
Idziemy dalej, moi drodzy.
Moi drodzy, oglądacie program Backstage Party w S K T V Hity na czasie prosto z planu Kilerskiego Karaoke. Moim zdaniem Mrozu naprawdę powinien wybrać się na dziki zachód, bo doskonale poradził sobie z okiełznaniem tej dzikiej zwierzyny, która znalazła się na scenie. W tej części materiału zobaczycie również, jak Jankes przepytywał zwyciężczynię tego odcinka Kilerskiego Karaoke.
Mrozu, powiedz mi, kiedy wybierasz się na dziki zachód ujeżdżać byki?
Wiesz co, często dostaję to pytanie w wywiadach yy, i już mi się znudziło, ale <laughs> yy, w najbliższym czasie zamierzam nagrać płytę na Dzikim Zachodzie. Będzie tam ze mną yy, John Wayne, zostanie on wskrzeszony specjalnie na tę okoliczność. Yy, dzisiaj pokazałem mały taki pierwiastek moich umiejętności jeździeckich. Przepraszam, że zawiodłem wszystkich, spadłem parę razy, ale wstałem tylko po to, żeby wstać i pokazać swoją moc, pomimo tego, że, yy, że tak powiem, taśma leciała mi na twarz.
Ale to chyba... Ja, ja nie wiem, czy w ogóle jakikolwiek komentarz to jest potrzebny, bo Łukasz powiedział dosłownie wszystko. Naprawdę byłeś fenomenalny, Łukasz. Fenomenalny. Moje gratulacje. Zosia, słuchaj, lepszej drużyny sobie chyba nie mogłaś wymarzyć.
To prawda, lepszej drużyny nie mogłam sobie wymarzyć.
Jak myślisz? Już była Natalia, był Mrozu. Co ciebie czeka?
<laughs> Nie mam zielonego pojęcia, naprawdę.
Ale będzie się wspierać, prawda, Natalia?
Tak, no my będziemy tutaj z całej siły po prostu trzymać kciuki.
Pewnie, że tak.
W razie czego już wiesz, Mrozu, silny facet, pójdzie na scenę i cię uratuje, prawda?
No pewnie, rewolwer jest, kowbojki są w akurat garderobie, więc
Byk uciekł, ale i to się jeszcze da naprawić. Dziękuję wam bardzo i trzymam za was bardzo mocno kciuki.
dzięki, pozdrawiamy.
Panie, panowie, dziewczynki i chłopcy, przedstawiam zwyciężczynię kolejnego odcinka Kilerskiego Karaoke w S K T V, Zosię! O właśnie, tak zrobiła, gdy e, otrzymała informację, że leci sobie w tej we w te do Tokio. Jedno wielkie szaleństwo. E, pytanie od Jankesa. Ym, kiedy byłaś ostatnio w Tokio?
Nigdy.
Bardzo dobra odpowiedź, brawo, brawo dla pani, brawo, brawo. Jeden wielki szok, naprawdę mnóstwo kilometrów, ponad dziesięć tysięcy. Jezus, dziewczyno.
Jestem w ogromnym szoku, w ogóle nie wiem, jak nam się udało to zrobić, ale naprawdę dziękuję bardzo Natalii Mrozowi, bo dzięki nim naprawdę to się udało, tak?
Ten finał, gdy się kręcicie, to gdzieś to trwało i trwało i jakiś specjalny system, może podpowiedź dla kolejnych teamów, załóg, drużyn?
E, niestety wskazówek nie udzielam.
I bardzo dobrze, bardzo serdecznie pozdrawiamy i trzymamy, i trzymamy kciuki, naprawdę.
Serdecznie pozdrawiam konkurencję, tak.
Wyślesz do, do S K T V jakąś ładną widokówkę?
E, oczywiście, jak najbardziej.
Jezu, zazdroszczę ci, dziewczyno, wiesz?
Nie, dziękuję bardzo.
W związku z tym, że zazdroszczę, zabieram bilet. Na razie, pa! No.
Moi drodzy, to już wszystko w dzisiejszym programie Backstage Party w S K T V, Hit na czasie. Ja zapraszam Was za tydzień do obejrzenia kolejnego odcinka Kilerskiego Karaoke, w którym wystąpi Patrycja Kazadi, Marina Łuczenko, e, Łukasz Płoszajski i Mateusz Mijal. A zaraz po Kilerskim Karaoke program Backstage Party, czyli rozmowy z wszystkimi tymi gwiazdami. I w przyszłym odcinku będę miała dla Was specjalną niespodziankę, bo przyszły odcinek programu Backstage Party poprowadzą fani S K T V. Ciekawi? Mam nadzieję, że tak. Do zobaczenia za tydzień.